Dobry wieczór, nie wiem, czy dobry. Na pierwsze co chciałem pozdrowić Danielka, który <laughs> zawsze zostawił mi komentarz, serduszko i tym podobne. Mam nadzieję, że Danielek też to obejrzysz. Dobra, w każdym razie doczekałem się so-, swojej paczusz-, paczuszki z... Skąd ona jechała? Nie chcę pokazać adresu. Eee, nie, nie zobaczę, ale chyba z, Irland-, z Irlandii. Eee, dobra, nie będę mówił co i jak. Po prostu otworzę, otworzę, sprawdzę, czy jest cała. No i oczywiście to nie jest ten, to, to co, co obiecywałem na Facebooku, tylko coś, to jest w ogóle coś innego. Mm. Dobra, moment, bo ja nie chcę tu swojego, swojego adresu pokazać. Później będą mnie ludzie nawiedzać. Chociaż bardziej moich rodziców. No też bym tego nie chciał. <clears throat> Dobra, delikatnie. O, poszło. O, czekaj, chyba nie złapała adresu. O, o kurde, no tego się nie spodziewałem. Pomyśleć, że jeszcze d-, tak z piętnaście lat temu po takie pudełko szło się po prostu do sklepu. I teraz to po prostu trzeba, trzeba czekać na jakieś wydania specjalne. Co tu z tyłu mamy? Nic nie jest po polsku, ale na półce będzie pięknie się prezentować. No i nic nie jest poszarpane, przynajmniej nie było żadnych problemów jak z World of Warcraft. Dobra, otwieramy. Moment. Zastanawiam, zastanawiam się tylko jedno, że ja będę mógł wpisać ten swój klucz na Steama z powodu tego, że już no, cyfrową wersję posiadam. Ale że jestem fanem pudełek i będę zawsze wspierać taką fi-, fi-, e, tą politykę pudełkową, to wolę zaopatrzyć się właśnie w edycję fizyczną. Nie wiem, czy głupoty nie robię, to odfoliowując. Po prostu mogę kupić i trzymać i nie wiem, za piętnaście lat sprzedać z, z większym zyskiem. Dobra, jak to się otwiera? A, to nie koniec bajerów. O nie. Pieczą, pieczęć. Dobra, nie będę się tym bujał nożem. Kurde. Szkoda byłoby coś tu uszkodzić. Dobra. Eee. Dobra. Tak, to się otwiera księgę? Nie. To się wysuwa. Nie jak księga. O, bajery. Dobra, bo tu wiem, że będzie C D K, to też żeby go nikt nie pochwycił przez przypadek. Co to jest?
A, mapa gry. Dobra, co my tu dalej mamy? To chyba będzie plakat. Tak, definitywnie. O panu. Nie, może powieszę nad łóżkiem, może powieszę nad telewizorem. Cholera go wie. Nie mam, nie mam, na, na razie nie mam takiego mieszkania, żeby móc, móc się bawić w takie rzeczy, ale podoba mi się. Na razie składamy. A, naklejki. Takie naklejki, klasy postaci, nie? Postaci, postacie, które, z którymi możemy grać. Widzę klasy i zwierzątka. Smoki. Wspaniałe. <clears throat> Tylko znając siebie, jak zwykle będzie mi szkoda gdzie, gdziekolwiek je okleić. No i największa zawartość, czyli jakby sama gra, Game Disc, może na końcu zostawię. O, ścieżka dźwiękowa. O! Co tu jeszcze jest? Przyszywki. Czekaj, nie w tą stronę, w tą stronę. Chyba w tą. Już nie pamiętam. No tak, ścieżka dźwiękowa. No, na płycie wszystko. Cztery płyty. Nie, trzy. Będziesz to słuchać. Rzadko to już się zdarza, żeby o rany. czterdzieści trzy kawałki. Może więcej? A, tu jeszcze jest. No tak, czterdzieści trzy. <clears throat> Przepraszam. Nie no, no opłacało się, opłacało się. No i sama gierka właśnie. Wersja... O, moment. Muszę pierw... Dobra, widzę, jest klucz. Co to jest? Ba... O, dobra, wszystko już wiem. No, dostałem płytę właśnie tylko jedną. Teraz z ciekawości pewnie zaraz sobie ją wrzucę i zobaczę, co jest w środku, bo nie ma kodu, nie ma. Żeby sobie ktoś nie zgarnął. Czy wszystko? No niestety wszystko, ale... Zawartość... Ojejku. Jest, jest jak najbardziej za tak, bardzo podoba mi się. Nie, nie wiem, co jeszcze mogę rzec, no... Gadżety jak najbardziej fajne. Super będzie się pudełko prezentować no, na, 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 na półeczce. Gdzie to jest? O, jak tylko sobie demonstracyjnie znowu wyrzucę. Szkoda tylko, że nie mam poprzednich edycji takich pudełkach, tylko mam w Ekstraklasice, ale Dla mnie to nie szkodzi. No nic, nie wiem, co mogę więcej dodać. Jestem usatysfakcjonowany zakupem. Więc dziękuję za uwagę.